Początek roku to czas, w którym musimy wybrać, w jaki sposób będziemy się rozliczać z fiskusem, czyli musimy wybrać po prostu formę opodatkowania. Oczywiście jednoosobowe działalności gospodarcze mają czas do 20 lutego, natomiast taką formę mogą również wybrać spółki, bo mamy coś takiego jak CIT estoński, który pozwala nam praktycznie w ogóle nie płacić podatku dochodowego. O tym, dla kogo to rozwiązanie jest opłacalne, jakie warunki trzeba spełnić i czy warto wybrać właśnie CIT estoński na 2026 rok pod kątem procedowanych zmian w Sejmie, o tym wszystkim opowiadam w dzisiejszym odcinku. Kanał ten napędza Finerto, czyli prawo, podatki i finanse w jednym miejscu. Zapewniamy przedsiębiorcom kompleksowe wsparcie radców prawnych, doradców podatkowych, księgowych i dyrektorów finansowych. Jesteśmy również częścią Wise Group, w której łączymy siłę dla mądrego wzrostu. Dzień dobry, witam Cię na moim kanale, na którym opowiadam o trudnych prawnych, podatkowych kwestiach w zrozumiały sposób. Dzisiaj omówimy sobie kwestię CIT-u estońskiego na nowy 2026 rok. Mamy akurat jeszcze parę dni, żeby zdecydować, czy właśnie z tej formy opodatkowania chcielibyśmy korzystać na cały 2026 rok, no bo jeszcze do końca stycznia możemy się zgłosić właśnie od początku nowego 2026 roku i korzystać z dobrodziejstw właśnie tej formy opodatkowania dla spółek. Natomiast pytanie tylko, czy warto, ponieważ są i procedowane zmiany właśnie w kontekście CIT-u estońskiego, musimy oczywiście spełnić szereg warunków, żeby z tej formy opodatkowania korzystać i o tym chciałbym opowiedzieć właśnie w dzisiejszym materiale. Zanim jednak przejdziemy do zmian i wymagań, które podatnik musi spełnić, aby właśnie z CIT-u estońskiego korzystać, no to przejdźmy sobie do kalkulatora, żebyśmy zobaczyli w ogóle, jakie CIT estoński daje nam korzyści. A korzyści mianowicie są dwie podstawowe. Pierwsza jest taka, że dopóty, dopóki nie wypłacamy sobie zysku ze spółki, no i oczywiście nie spełniamy innych podstaw do opodatkowania CIT-em estońskim, no to praktycznie nie płacimy podatku dochodowego. I tak jak mamy tutaj ten nasz przykład, mamy spółkę, która na przykład miała przychód na poziomie 4 miliony złotych, miała jakieś tam swoje koszty na poziomie powiedzmy milion złotych, dochód do opodatkowania wychodzi nam 3 miliony złotych, no i normalnie taka spółka, jeżeli jest małym podatnikiem, będzie musiała zapłacić 9% CIT, a jeżeli byłaby na CIT-cie wyższym, no to oczywiście ta stawka wynosi 19%, no i ten podatek od tego dochodu, który spółka wygenerowała, czy chcemy, czy nie chcemy, zapłacić trzeba. Natomiast CIT estoński polega na tym, że jeżeli my ten zysk zostawiamy w spółce i go nie wypłacamy ze spółki w formie dywidendy dla wspólników, no to wówczas nie płacimy podatku dochodowego. Oczywiście w CIT-cie estońskim jest szereg innych podstaw do opodatkowania, jak na przykład ukryte zyski, czy wydatki niezwiązane z działalnością gospodarczą i tak dalej. Natomiast co do zasady, no to możemy tego podatku faktycznie nie płacić. Podatek pojawi się dopiero w momencie, w którym my będziemy chcieli ten zysk ze spółki wypłacić. Więc to jest korzyść numer jeden. Praktycznie możemy sobie tego podatku nie płacić. Daje to szereg oczywiście korzyści polegających na tym, że ten podatek, który musielibyśmy normalnie w spółce zapłacić do Urzędu Skarbowego, zostaje nam w firmie i on może pracować. Możemy te środki zainwestować, czy to w pracownika, Czy to w zakup jakiegoś środka trwałego, czy w marketing, czy w sprzedaż. Możemy mieć szereg różnego rodzaju pomysłów, które spowodują, że ten dodatkowy zasób w postaci cashu, który normalnie musielibyśmy zapłacić do Urzędu Skarbowego, a zostaje u nas w kieszeni, możemy po prostu lepiej wykorzystać. No i to jest korzyść numer jeden. Natomiast korzyść numer dwa z CIT-u estońskiego to przede wszystkim właśnie dla spółek, które są na dużym CIT-ie, jest taka, że jeżeli już faktycznie też zdecydujemy się na wypłatę dywidendy ze spółki, no bo to nie jest tak, że jeżeli wybieramy cit estoński, to kategorycznie nie możemy wypłacić sobie zysku ze spółki, musimy całość tych środków inwestować. Nie, my normalnie możemy oczywiście dywidendę wspólnikom wypłacić i tutaj mamy drugą korzyść polegającą na tym, że w momencie, w którym decydujemy się na wypłatę dywidendy, to mamy to efektywne opodatkowanie podwójne zdecydowanie niższe niż na klasycznych zasadach. Bo jak mamy spółkę na małym CIT-ie 9%, to musimy zapłacić 9 plus 19, czyli efektywnie daje nam to 26%. Jeżeli jesteśmy dużym podatnikiem, zapłacimy 19 i drugi raz 19, łącznie daje nam to 34% efektywnego obciążenia. Natomiast na CIT-ie estońskim, jeżeli byśmy się tutaj zdecydowali na wypłatę całości, czyli tych 3 milionów złotych, no to łącznie podatku dochodowego i podatku naszego PIT, czyli tego podwójnego opodatkowania, zapłacimy 20%. I to jest zdecydowanie mniej, no bo mielibyśmy 26 na klasycznym CIT-ie. Jeżeli jesteśmy dużym podatnikiem, zróbmy sobie tutaj 14 milionów przychodu, żebyśmy weszli na duży CIT, no i wypłacimy znowu całość tego naszego dochodu, czyli 13 milionów, to gdybyśmy byli na klasycznym CIT-ie, zapłacilibyśmy 34%, a tak zapłacimy 25%. Praktycznie 10 punktów procentowych różnicy to jest naprawdę dużo przy konkretnych dochodach. No i to jest oczywiście też fajne w CIT-ie estońskim to, że płacimy tylko od tej części, którą faktycznie sobie wypłacamy, czyli jeżeli mielibyśmy te 13 milionów zysku do wypłaty, a wypłacimy tylko 3, a 10 w spółce zostaje, no to płacimy tylko i wyłącznie od tej części, którą faktycznie sobie wypłaciliśmy jako wspólnicy, więc suma obciążeń 750 tysięcy, efektywna skala obciążeń 5%, a nie 34%. Więc cit estoński co do zasady jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Natomiast ma oczywiście swoje wady i problemy, no i oczywiście wymagania, które musimy spełnić. Jeżeli chodzi o warunki, no to podstawowy pierwszy warunek, no to jest forma działalności. Nie jest to oczywiście forma dostępna dla jednoosobowej działalności gospodarczej, natomiast jeżeli masz JDG i płacisz na przykład dużo składki zdrowotnej, bo masz fajny dochód, a nie potrzebujesz w sumie tych pieniędzy dla siebie, tylko wolałbyś je zostawiać w firmie, no to zawsze jednoosobową działalność gospodarczą możemy przekształcić w spółkę i wówczas wybrać też cit estoński, nie ma problemu. Natomiast co do zasady, Forma działalności to są spółki z o.o., spółki akcyjne, proste spółki akcyjne, spółki komandytowe i spółki komandytowo-akcyjne. Te konkretne formy prowadzenia biznesu mogą z tego CIT-u estońskiego skorzystać. Warunek numer 2, czyli przychody. Mniej niż 50% przychodów może pochodzić z wierzytelności, z odsetek i pożytków od wszelkiego rodzaju pożyczek, z części odsetkowej raty leasingowej, z poręczeń gwarancji, z praw autorskich lub praw własności przemysłowej, ze zbycia i realizacji praw z instrumentów finansowych i z transakcji z podmiotami powiązanymi. Czyli my musimy po prostu, ta spółka, która chciałaby z CIT-u estońskiego korzystać, no ponad te 50% przychodów, które faktycznie osiąga, muszą być z bieżącej działalności gospodarczej, ze sprzedaży, z jakichś usług, z produkcji i tak dalej, i tak dalej. To musi być bieżąca działalność gospodarcza. Dalej mamy zatrudnienie. No to to jest oczywiście warunek, który może być dla niektórych po prostu spółek nie do pokonania, ale wiele podmiotów większych, które po prostu myślą o tym, aby sobie gdzieś tam zoptymalizować podatkowo swoją sytuację, no to jest duża szansa, że ten warunek mimo wszystko będą spełniać. Mamy tutaj zatrudnienie 3 pracowników na podstawie umowy o pracę. Konieczne jest tutaj przynajmniej minimalne wynagrodzenie. Jeżeli nie chcemy albo nie mamy umów o pracę, no to możemy oczywiście jeszcze skorzystać z form cywilnoprawnych, czyli możemy też zatrudnić 3 osoby na innej podstawie, na przykład umowy zlecenie. Spółka wówczas musi wydatkować na wynagrodzenia kwotę co najmniej trzykrotnie wyższą od średniego wynagrodzenia. Przeciętne miesięczne wynagrodzenie jest to kwota oczywiście ustalona przez GUS w obwieszczeniu dotyczącym kwoty z trzeciego kwartału roku kalendarzowego poprzedzającego rok podatkowy i tę kwotę musimy pomnożyć razy 3. Kolejny warunek to jest prosta struktura właścicielska, czyli CIT estoński jest tylko i wyłącznie dla spółek, które mają tą prostą strukturę właścicielską, czyli udziałowcami tej spółki, wspólnikami mogą być wyłącznie osoby fizyczne, nie posiadające praw majątkowych związanych z prawem do otrzymywania świadczenia jako założyciele, fundatorzy lub beneficjenci fundacji, trustu lub innego podmiotu, z wyłączeniem fundatorów i beneficjentów fundacji rodzinnej. Czyli jeżeli mamy fundację rodzinną, która nie jest wspólnikiem w naszej spółce, no to możemy mieć i fundację rodzinną, i spółkę opodatkowaną właśnie CIT-em estońskim. Natomiast jeżeli naszym wspólnikiem jest fundacja rodzinna, tak jak na przykład u mnie w Finerto, ja mam swoją własną fundację, do której wniosłem wszystkie swoje udziały i to fundacja rodzinna jest wspólnikiem w spółce, no to wówczas ta spółka z CIT-u estońskiego skorzystać nie będzie mogła, bo musi mieć prostą strukturę właścicielską. Taka spółka również nie będzie mogła wejść na CIT estoński, jeżeli mamy tą strukturę holdingową, mamy spółkę matkę, spółkę córkę, no niestety nie będziemy wówczas spełniać tego warunku. Natomiast jeżeli mamy prostą strukturę właścicielską, same osoby fizyczne, oczywiście możemy z tego rozwiązania skorzystać. Kolejny warunek to jest brak posiadania udziałów albo akcji w kapitale innej spółki przez tą spółkę, która miałaby być właśnie opodatkowana CIT-em estońskim, czyli nawet jeżeli mamy prostą strukturę właścicielską, to ta spółka na estońskim również nie może posiadać udziałów w innej spółce. No i ostatni, najprostszy tak naprawdę warunek pewnie do spełnienia, no to jest po prostu złożenie odpowiedniego druku ZAW RD abyśmy mogli się do tego CIT-u estońskiego zgłosić. No i do 31 stycznia możemy właśnie to ZAW RD złożyć z początkiem stycznia właśnie, żeby z tego CIT-u estońskiego korzystać. Więc to są warunki, ich trochę jest, ale one są co do zasady mimo wszystko proste do spełnienia, bo jeżeli mamy spółkę, no to bardzo często będzie to ta spółka, która jest tutaj dozwolona, musimy mieć tylko prostą strukturę właścicielską, no i musimy mieć to odpowiednie zatrudnienie. Natomiast jeżeli chodzi o problemy CIT-u estońskiego, no bo na razie wskazaliśmy na dwie bardzo fajne zalety. Po drugie, że te warunki są do spełnienia przez mimo wszystko dużą część spółek, dużą część przedsiębiorców, no to oczywiście są problemy dotyczące CIT-u estońskiego, które próbuje nasz kochany ustawodawca zaopiekować i rozwiązać. No i w toku właśnie gdzieś tam procedur legislacyjnych proponowane są zmiany, które mają właśnie CIT estoński dotknąć i te problemy rozwiązać. Ja tutaj przygotowałem takie cztery główne zmiany, które są procedowane. One mają się właśnie teraz toczyć w pierwszym kwartale 2026. No i to może być dla Ciebie jakaś tam forma odpowiedzi, czy warto tym CIT-em estońskim się zainteresować, bo zobaczysz, w jakim kierunku faktycznie te zmiany też idą. Pierwsza proponowana zmiana de facto, czy uszczelnienie tego CIT-u estońskiego, to jest tak zwana abolicja dla spółek, które na tym CIT-cie estońskim już są. Zakłada ona, że spółki, w których księgi rachunkowe zostały zamknięte nie później niż do 31 sierpnia 2025, skutecznie wybrały opodatkowanie ryczałtem, jeżeli sprawozdanie zostało sporządzone w ciągu 3 miesięcy od dnia bilansowego i podpisane przez głównego księgowego. Problem jest taki, że dużo spółek właśnie tego warunku dotyczącego zamknięcia ksiąg i sporządzenia sprawozdania finansowego nie do końca wypełniły, można byłoby powiedzieć. Albo to było źle przygotowane sprawozdanie, albo jego nie było w ogóle, albo było niepodpisane i tak dalej, i tak dalej. Więc skala jest na tyle duża, że Ministerstwo Finansów zauważyło ten problem i chce zrobić taką abolicję. Ok, chcemy przymknąć na to oko, że mogliście nie dochować tego warunku dotyczącego sprawozdania, no i chcą wprowadzić właśnie taką abolicję dla tych spółek, które no mogły nieskutecznie wejść na ten CIT estoński. I teraz pytanie, czy to jest zmiana pozytywna? No oczywiście, że tak, no bo jesteśmy w stanie oszczędzić te spółki, które w normalnych warunkach, gdyby nie ta abolicja, no to traktowalibyśmy, jakby one na ten CIT estoński nie weszły, no i będą musiały zapłacić CIT, pomimo że one myślały, że tego CIT-u estońskiego nie będą, że tego CIT-u nie będą musiały płacić, no i oczywiście dodatkowo musiałyby zapłacić odsetki, więc to fajnie, że to jest procedowane, mam nadzieję, że to zostanie faktycznie wdrożone. Druga zmiana, no to ma być więcej ukrytych zysków, to znaczy ustawodawca wskazuje na to, że dajemy Ci bardzo korzystną formę opodatkowania. Nie płacisz podatku, dopóki nie wypłacasz zysku. A jeżeli jeszcze wypłacisz zysk ze spółki, to masz niższe opodatkowanie niż na klasycznym CIT-cie. Więc jeżeli dajemy Ci takie dwie fajne wartości, to nie kombinuj, nie obciążaj spółki jakimiś dziwnymi fakturami, najmem i tak dalej.
I chcą to po prostu uregulować, można byłoby powiedzieć, i wskazać jeszcze na dodatkowe aspekty, które są tak zwanymi ukrytymi zyskami. Ukryte zyski to nie jest nic innego, jak właśnie takie inne formy wypłaty ze spółki, aniżeli dywidenda, które powodują obniżenie tej podstawy do opodatkowania w CIT-cie estońskim, no i generują oczywiście jakieś opodatkowanie po tej stronie, która można byłoby powiedzieć tę spółkę obciąża. No i planowane zmiany w estońskim CIT zakładają poszerzenie ukrytych zysków, między innymi o czynsz najmu, niektóre usługi niematerialne, na przykład doradcze, księgowe, marketingowe, wynagrodzenie z tytułu 176 KSH, no to tutaj zmienia nam się oczywiście też linia interpretacyjna, no i należności licencyjne. Czyli jeżeli te zmiany miałyby być wprowadzone, no to wówczas faktycznie na przykład jeżeli mamy jakąś nieruchomość, czy mamy, nie wiem, jakiś środek trwały, który w spółce na CIT-cie estońskim chcemy wynająć, no to to ma być z góry traktowane jako ukryty zysk. Jeżeli my mamy na przykład, nie wiem, wynagrodzenie z artykułu 176 naszej spółce opodatkowanym estońskim CIT, również to miałoby być opodatkowane. Natomiast poza rozszerzeniem, powiedzmy, tego katalogu rzeczy, które miały być ukrytym zyskiem, no to ustawodawca tak czy siak pracuje nad nową definicją w ogóle ukrytych zysków, które są niestety niejasne i nieostre. Mamy wiele problemów, na przykład mamy bardzo często sytuację, że mamy przedsiębiorcę na jednoosobowej działalności gospodarczej, który przekształca swoją działalność w spółkę z o.o. Przed samym przekształceniem wyjmuje na przykład jakąś nieruchomość z majątku firmy do majątku prywatnego i chciałby tę nieruchomość spółce następnie wynajmować. No i w naszej ocenie ewentualna nadwyżka ponad wartość rynkową tego czynszu najmu powinna być ukrytym zyskiem, a nie całość czynszu najmu, no bo siłą rzeczy spółka tej nieruchomości potrzebuje. No i to jest najlepsza nieruchomość do prowadzenia swojej działalności gospodarczej. Natomiast no tutaj są procedowane właśnie raz, że zmiany w kontekście rozszerzenia tych ukrytych zysków, rozumiem, na całość czynszu najmu, no ale najlepiej byłoby po prostu stworzyć nową definicję ukrytych zysków, która da mniej możliwości na interpretację zarówno podatnika, jak i oczywiście Urzędu Skarbowego w kontekście tego, czy to powinno być opodatkowane, czy też nie. No i również ta kolejna podstawa do opodatkowania miałaby być uregulowana, czyli wydatki niezwiązane z działalnością. Również jest planowane doprecyzowanie przepisów, no bo te wydatki również powinny być opodatkowane wówczas na CIT-cie estońskim. Jest to po prostu jedna z podstaw do opodatkowania w estońskim CIT. Podsumowując, CIT estoński rozwiązaniem świetnym jest. Kropka. Warunki są co do zasady do spełnienia i nawet jeżeli nie masz dzisiaj prostej struktury właścicielskiej, czy masz nieodpowiednią formę prawną, to zawsze można sobie tę strukturę poukładać tak, aby te warunki spełnić. No i te procedowane zmiany, one co do zasady mają właśnie pomóc rozwiązać problemy, które ten CIT estoński trawią, a główny problem jest interpretacyjny. To znaczy To ta definicja ukrytych zysków jest nieostra, niejasna, pozwala na interpretację, co generuje problemy, co generuje konieczność występowania z wnioskami o interpretację indywidualną, później zaskarżanie tego do sądu i tak dalej, i tak dalej. Zróbmy to prostsze, żeby faktycznie spółki, które nie chcą płacić podatku, bo po prostu ten zysk chcą w spółce zostawiać i reinwestować, to niech mają ku temu możliwość i niech wiedzą, co jest do opodatkowania, a co nie, i będzie zdecydowanie wszystkim żyło się łatwiej i przyjemniej. Natomiast co do samego CIT-u estońskiego, no to w 2021 roku, jak ten CIT estoński wchodził w życie, no to tylko i wyłącznie 511 spółek skorzystała z tej formy opodatkowania. Później w 2023 roku z estońskiego CIT korzystało już niemal 15 tysięcy spółek, a w połowie 2025 roku liczba ta przekroczyła 22 tysiące, więc można zobaczyć, że ta forma opodatkowania staje się coraz bardziej popularna. Przedsiębiorcy zauważają, że można mieć zaufanie do państwa, no bo ta forma opodatkowania pomimo zmiany ustawodawcy, no bo mieliśmy PiS, teraz mamy Koalicję Obywatelską, dalej ta forma opodatkowania pozostała, nie została zaorana, nie została zniszczona, wyrzucona do kosza, czy zmieniona w taki sposób, że staje się bezużyteczna, więc też to zaufanie do tej instytucji jest. No i to, co mnie cieszy, to to, że te prace są procedowane w kontekście uszczelnienia, uszczegółowienia i rozwiązania problemów, które ten CIT estoński trawią, tak aby faktycznie, jeżeli ktoś się decyduje na nomen omen bardzo dobrą formę opodatkowania, to żeby nie miał z tym problemów. Jeżeli myślisz o przejściu na CIT estoński albo chciałbyś się dowiedzieć więcej w kontekście właśnie tego CIT-u estońskiego, czy to może być dobre rozwiązanie dla Ciebie, żebyśmy to po prostu dla Ciebie policzyli, to w opisie jest link do bezpłatnej konsultacji, w ramach której zweryfikujemy to, czy CIT estoński będzie dla Ciebie najlepszą formą, czy może warto byłoby pójść w jakimś innym kierunku, może spółka komandytowa, ale bez CIT-u estońskiego, a może na przykład struktura holdingowa z fundacją rodzinną będzie lepiej opiekować Twoje potrzeby, bo to od Twoich potrzeb wszystko zależy. Nigdy nie ma dwóch takich samych przypadków, każdy przedsiębiorca ma inne potrzeby, inną motywację, inną sytuację, inne wyniki finansowe i po prostu robotą dobrej kancelarii jest to, aby to z lotu ptaka spojrzeć, pokazać alternatywy, z których warto skorzystać i po prostu później je wdrożyć w życie, a my oczywiście w tym pomagamy, a wszystko zaczyna się od bezpłatnej konsultacji. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, żeby tego typu materiałów nie przegapić i widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia.